Siemka, ja jestem LajtowyPL, a to zagrajmy w Minecraft kwadratowo lajtowo. W dzisiejszym odcinku postanowiłem, że zrobimy magazyn. Ostatnio trochę kopałem i zobaczcie, trochę kobla się nazbierało. Tak przy okazji znalazłem diamenty. Mam miecz i 5 diamentów. A w kolejnym odcinku, ósmym, zrobimy farmę. <laughs> Bo teraz ta moja <clears throat> prowizoryczna wygląda jak jakieś wietnamskie pola. Tyle trzciny wyglądające jak bambus. Całe jezioro prawie. <laughs> Czy na połowa. Musimy to przesadzić. Okej. To <clears throat> zacznijmy budować. Ja już sobie tu przygotowałem skrzynki i tabliczki. Ojej. Kurde, wypiłem jakieś takie coś, <clears throat> jakąś podróbkę Pepsi. W sumie to coli, bo czerwone. I mnie teraz tak <clears throat> dziwnie mnie w żołądku. Normalnie telepie. Okej, już wcześniej postanowiłem, że magazyn będzie tu. W tym miejscu. Fuck. <clears throat> Ale na jakiej zasadzie on jeszcze będzie, to jeszcze nie wiem. Kurczę. Potem go jeszcze wykończę tak wełną dookoła. Zobaczycie. Na razie tylko taki prowizoryczny będzie. W następnym odcinku wam pokażę, jak to będzie zrobione. Już tak wszystko. A śpieszyłem się tak z nagraniem tego odcinka, bo dzisiaj w nocy wrzuciłem dwa, piąty i szósty. Te, które miałem nagrane, a teraz nie mam żadnego.
I co nie dokończyłem, śpieszyłem się, bo chcę sobie troszkę pokopać. Tak, pokopać. Bo powiem wam, że fajnie mi się kopie w tej kopalni. <laughs> Tak dziwne. Ale naprawdę. Tak jakoś... Tak inaczej. Okej. Wysokość 4 zrobimy. Zobaczycie czemu. Bo półpłytkami wyłożę ten. Mam pomysł. Taką piwnicę tu zrobimy. Bo półpłytkami wyłożę podłogę. Czekajcie. 3. Nie, to 4. Fuck, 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 fuck. Okej. Teraz jest dobrze. I tu będą jeszcze różnorakie pomieszczenia, jak stół do zaklinania. Może pokój alchemika. Już niedługo to zrobię, tylko gdy wybiorę się do netheru. Bo chcę teraz z tych diamentów, które mam. O, tak, żeby symetrycznie to było. Z tych diamentów, które mam, zrobić jeszcze kilof sobie i pójść gdzieś po obsydian. I nie wiem właśnie. Chce mi się zrobić farmę w następnym odcinku, bo to już najwyższy czas. Ale swoją drogą to lepiej by było, gdybym poszedł do netheru. Naprawdę. A to jeszcze przemyślę to. Mi się wydaje, że farma to taka bardziej podstawowa rzecz. Okej. Ale kurczę. Kurczę, kurczę, kurczę. Fuck. O, przecież da się półpłytki kłaść na suficie teraz. O, to fajnie, to fajnie to sobie zrobimy. Tylko nie wiem, jakie wymiary będzie miał ten magazyn. Ale tak się teraz zastanowię, mogę się chwilę nie odzywać. 20 skrzynek. <clears throat> W sumie to 4, 3, będzie 6. Po 3 na ścianę. Plus będzie no około tak 8 na 8 niech będzie. Bo więcej jeszcze, nawet. Nie jeszcze, tylko nawet. <laughs> Okaże się. O fuck. Łopata się skończyła. <laughs> Tłuczemy ręką, co tam? Albo wiecie co? Nie, bo to za długo zajdzie. Tutaj jeszcze zrobię. Tak na szybko i idę po... Okej, tu już można tam zawijać. Jak to się nazywa? Po łopatę. Ja tu nie będę miał żelaza. Ogólnie to mam już około 2 staków żelaza. Ładnie, nawet ładnie. Tylko że mam dużo jeszcze nieprzetopionego. O, widzicie, tutaj na przykład jest. Śmiesznie to wygląda. Pixel art. Fuck. Tak doszedłem do wniosku, że chyba nie będę tego zabudowywał, tylko jakoś tak ogarnę jeszcze, zmienię, bo fajnie to nawet wygląda. Tak swoją drogą. Okej. Idziemy dalej kopać. W następnym albo w kolejnym jeszcze w odcinku chyba to będzie... Czekajcie, to jest siódmy. Kurczę no. Siódmy, ósmy, w dziewiątym odcinku albo w następnym, w ósmym pokażę wam już skończoną tą piwnicę. Piwnicę, magazyn. Czyli tak jak mam w planach. Za chwilkę wam dokładnie powiem jak. Żeby ściany były białą wełną pokryte. Taki tynk, elewacja wewnętrzna. Kurde no. A podłoga i sufit tymi. Kurczę no. Półpłytkami z... Jak to się nazywa? <laughs> Słowo mi uciekło. Z kamienia, ze stona. Przetopionego. Okej. Łyknę sobie picia.
Okej. Kopiemy dalej. Kopanie w kopalni wam nie będę pokazywał. Będę wam... Tak. <laughs> Będę wam pokazywał już... No, jaki postęp, jakie korytarze są długie i może mój system kopania. Sobie opracowałem taki nowy, nigdy wcześniej go nie używałem, aczkolwiek podobny. Taki tunel 4x3, 3 wysokości, 4 szerokości. I od niego odchodzące takie tuneliki 2x2 na boki. Takimi się bardzo łatwo znajduje diamenty, redstone i inne takie rzeczy. Lapis lazuli itp. Tak nieładnie. Okej. Zresztą pokażę wam to w praktyce. Chwilkę tam kopałem. Niedużo i te diamenty znalazłem w głównym szybie, więc nie musiałem się tam bardzo zagłębiać. Ohoho, już 10 minut ponad. A ja tak gadam o niczym. Potem to jeszcze wymienię. Oj, piach. Piach, piach, piach. Piach jest zły. Refleks. <laughs> Okej. I tu by było jeszcze 6, tak? Okej, to już chyba mamy, można powiedzieć, magazyn skończony. 2. Nie. Tutaj tak zrobię, żeby było. To i tak nie będzie symetrycznie. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Okej, tam. Nieważne. To ja tylko tutaj dokopię, dokopię, dokopię. Tabliczki położę. I będę się z wami żegnał. Że potem będę musiał jeszcze... Chociaż fajnie to nawet było. Kurde no. <laughs> Ok. Oka, oka.
Węgiel zawsze cenny. Czarne złoto. Okej, to teraz będziemy pisać. To tak pierwsze z brzegu niech tu będzie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Co? Cobblestone. Tu nie... Fajna czcionka tak swoją drogą jest. Na tym teksturpaku. Jak już powiedziałem wam. Że to jest faithful, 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 <laughs> faithful, ale jak ostatnio to mówiłem, to jakoś tak strasznie mi się dźwięk zniekształcił i to było takie jedno wielkie dmuchnięcie. Oj. Piszę z... <clears throat> Tak błędy robię, bo nie widziałem klawiatury. Bo strasznie, bo ja mam coś psutego z nią i jak ją wysuwam, to strasznie słychać. Tutaj będzie... Już ją <laughs> naprawiłem. Tu będzie minerals. Coal. Nie, nie, nie. Diamond. Fuck. Coal. Iron. Gold. India. Kurde. Diamond. Tu będą barwniki. <laughs> Jaki jest barwnik? A, okej. Colors and wool. Wool. <laughs> Mój angielski jest taki. <clears throat> No, teoretycznie dobry, ale wiecie. Tu będą rośliny. Nie, to warzywa. Fuck. Mob items. Nether items. Czego tu jeszcze brakuje? O, jedzenie. Food. Food. I no niech będzie.
Tools. Ok. To nasz magazyn jest skończony. Znaczy, no nie skończony, potem będę musiał jeszcze to powymieniać. A póki co, to ja się z wami żegnam. Oceniajcie, komentujcie. Oglądajcie przede wszystkim, subskrybujcie, jeśli chcecie być na bieżąco, jeśli podobają wam się moje odcinki. Narka!